Słuchajcie, drodzy widzowie, rzeczywiście macie rację. Po wczorajszym materiale, czytając komentarze, z beki nie mogłem, jak w to szedłem i rzeczywiście zaobserwowałem, że to jest do demek. Kumacie, że wrzucają aktualizację na aktualności, czyli czysto teoretycznie powinna być to jedna z większych aktualizacji w listopadzie, a jest to aktualizacja dla prograczy, bo żaden z graczy, no przynajmniej większość graczy, nie będzie oglądała swoich demek, tak szczerze. Ja byłem święcie przekonany, że oni to dodają na oficjalne serwery. Kumacie, że oni to tylko i wyłącznie w demkach poprawili? Coś, co powinno działać na oficjalnych serwerach, zostało poprawione w demkach. Przecież to jest absolutny hit. Ja już nawet nie wspomnę, że oni ostatnio, jak wiecie, zmienili tak naprawdę możliwość tradowania koc, no to nie dodali tego na aktualności, tylko w zasadzie bardziej poruszyli temat retake'u. Że ej, słuchajcie, retake powrócił, nie? Walić, że zmieniamy zasady koc o sto osiemdziesiąt stopni i ogólnie trade'ów z nimi związanych, macie retake'a. Nikt praktycznie w tamtym momencie nie rozmawiał o retake. Nawet nie jestem pewien, czy to było w aktualnościach, czy po prostu to później jeszcze dodali, tak szczerze. Jak ktoś sprawdzał, to może mnie poprawić, co nie? A przechodząc do głównego tematu materiału, czyli niczego innego jak tego, kiedy możemy spodziewać się potencjalnych leaków wlepek, to powiem wam jedno. Zazwyczaj Valve leakowało wlepki tydzień przed. Major rozpoczyna się dwudziestego czwartego listopada, czyli o tutaj w poniedziałek, bo ja mam generalnie amerykański kalendarz, tak jakby ktoś pytał, ja mam poniedziałek, generalnie wtorek na nasz. Jest jaka jest sytuacja, Monday, Monday, wszystko się zgadza. No i generalnie zazwyczaj do tygodnia powinniśmy widzieć leak w plikach gry i jeszcze tak mniej więcej tygodnia półtoraj, a tak tydzień przed teoretycznie naklejki, chociaż to też zależy, czy nie będzie problemów, bo jeżeli będą jakieś naklejki, jeżeli jakieś naklejki graczy albo autografy mogą mieć problemy, no to rzeczywiście możemy te naklejki zaobserwować albo kilka dni przed, albo już nawet po majorze, jako ciekawostkę mogę dopowiedzieć. W sensie po tym, jak się rozpocznie ten major, nie tak, że jak się zakończy. Tutaj też pokazuję wam potencjalne w zasadzie, no nic innego jak naklejki stworzone przez graczy i wydaje mi się, że to tło jest takie... Pierwszy problem ogólnie z tym tłem jest taki, że Valve umożliwia je coraz bardziej zdrapywanie, więc nawet jeżeli by dodali naklejki z tłem, to najprawdopodobniej dałoby się je zdrapać. Czy byłoby to dobre dla nas, dla inwestorów? Wydaje mi się, że nie. Najlepiej jakby dodali jakieś brzydkie naklejki z tłem, chociaż osobiście uważam, jak i wielu graczy z tego co widziałem po komentarzach, jak i w zasadzie forach, że goldy powinny zostać zmienione. W sensie zga- zgadzam się z tym, że te goldy są średnie i mało kto je lepi, no i ogólnie fajniej byłoby je jakoś, wiecie, zaktualizować. Dajcie w sumie znać w komentarzu, jak wy to wszystko oceniacie. Czy według was rzeczywiście Valve zlikuje tym razem wlepki w plikach gry, czy jednak je jakoś tam mniej więcej zachowa? Bo no nie oszukując się, ostatnio je zlikowali kilka dni przed i też były problemy z tego, co pamiętam, co nie? I też dajcie w sumie znać w komentarzu, czy jak oceniacie to, że coś takiego dali na bloga. No ja święcie przekonany byłem naprawdę, że jest to nic innego jak na oficjalnych meczach, a to jest demko, kumacie, demko, demko sobie możecie odtworzyć i wszystko będzie poprawnie w demku. No oni chyba sobie żarty z nas robią w tym momencie, tak szczerze, nie? No nic, miłego dnia wam życzę, widzowie, trzymajcie się. A, no i zapraszam oczywiście do wsparcia kanału, polecam sponsora, jak i w zasadzie na Discordzika, co nie?